Dzięki. To miło z waszej strony, ale powinnam to zrobić sama.
Nawet nie ma o czym mówić. My, kucyki, nie puszczamy przyjaciół samych do ciemnego lasu. Trzymamy się razem jak karmel i pieczone jabłka. Tu wszystko jest inaczej niż w Equestrii.
Jak to inaczej? Tego żaden kucyk nie wie.
Fluttershy, szybko!
Lepiej do mnie nie podchodź!
Juha! Chcesz mnie zabrać na przejażdżkę?
Czekajcie! Rainbow!
Tylko błoto.
A! Ja będę pierwsza! A ty nic, tylko spadasz! Kto to?
Będziemy najlepsi w całej Equestrii. Ale do tego musimy mieć kapitana. Dziewczyno, żarty sobie stroisz?
Ale gdzie jest ten szósty klejnot?
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Część.